Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Kathy Rain. Ostatnio żeśmy tutaj kombinowali z odnalezieniem Eileen, ponieważ została porwana i właśnie dowiedzieliśmy się, że Isaac za tym stoi. Eileen jest w jakimś szoku chyba. Zaraz się tym ogólnie zajmiemy wszystkim, ale chciałabym jedną rzecz powiedzieć, bo wydaje mi się, że chyba was trochę oszukałam ostatnim razem. W sensie teraz jesteśmy w czwartym dniu naszej przygody i wydaje mi się, że ostatnio mówiłam, że to jest ostatni dzień. <laughs> Więc jeżeli tak mówiłam, to przepraszam Was za to, bo to nie jest ostatni dzień. Zapomniałam, że jest jeszcze jeden, tylko że on jest dosyć krótki i jakby po prostu wydawało mi się, że zawarte jest wszystko w tym jednym dniu, bo to już jest praktycznie sama końcówka. Także wybaczcie mi ten drobny błąd i niedopowiedzenie. Dobra, a my się ogarniamy.
He's knocked out cold.
Jest nieprzytomny, okej.
You won't get away with this.
Tak, dogadaj mu.
He had a key on him.
Mhm. Ma klucz, dobra, jak tam Eileen? No właśnie, ona jest w szoku. Nic się nie dzieje.
She's catatonic, breathing but unresponsive, just like Grandpa.
No właśnie, stało się z nią dokładnie to samo, co z dziadkiem.
Wake up, E.
No niestety rozmowa nic nie da.
Let's get these ropes off of you.
Możemy ją rozwiązać. Ona tu zgubiła swoje okulary. I zwiążemy naszego pana pastora.
That action doesn't seem productive to me.
Co? Jak to?
A length of strong rope.
Nie chcesz związać Isaaca?
William Thomas Price, born February 13th, 1931, died October 21st, 1983.
Tak, to jest ogólnie
Father Bill himself.
grobowiec rodziny Isaaca i są tutaj pochowane wszystkie osoby i to będzie nam jeszcze potrzebne, że tak powiem, ta informacja do pewnej zagadki. Więc na razie w sumie nie ma sensu się tym zajmować, ale dziwne, bo wydawało mi się, że powinnam związać Isaaca.
I should make sure he's not a threat before leaving.
No właśnie. Halo. No i teraz jakoś chcę go związać.
That should do it. I better go get help before he comes To.
Dobra. No to idziemy wołać pomoc.
All right, we'll take it from here.
Should we bring, what's her name, to the clinic?
Jakiej tam?
Eileen, and no, she's not physically hurt. It's just shock, that's all. I'll take care of her. Please, just drop us off at Grandma's.
All right then, but don't think you're off the hook for that stunt you pulled at the station.
No, no.
Considering the circumstances, I'm going to refrain from hauling your ass back to that cell. But you better not leave town until we've sorted all this out, or you can look forward to a statewide APB. Got it?
That's more than fair, Sheriff. Thanks.
Good. Come by the station when you've dropped off your friend. We'll need to take your statement.
I will. It's my fault this has happened to her.
No, it's not. You know exactly who's to blame. That vile man behind bars or whoever is pulling his strings. Go there, find out what he knows, and get to the bottom of this. It's too late for Joseph, but maybe she still has a chance.
Well, I'm sure as hell not going to wait here for her to rot away.
Good. She'll be safe with me.
All right, then. I'm off.
No, biedna Eileen.
She's burning up. She's fighting it, whatever it is.
Tak jakby weszła w nią jakaś tajemnicza choroba, która sprawia, że nie wiem, jakby przestała reagować na wszystko z zewnątrz.
I'm sorry, E.
Z babcią można jeszcze pogadać.
Grandma is going to look after Eileen while I go interrogate Isaac. There are a few things I need to ask you, Grandma.
Very well, dear.
Nie, już w sumie wszystko wykorzystane.
Okay, that's all I need.
Good luck out there.
Chociaż w sumie moglibyśmy... Nie, bo to jest kluczyk z etykietką.
A small key with a tag attached, labeled Storage A5. Maybe there's a self-storage facility in town.
O, no proszę.
It looks a lot like the key I found in the attic. Maybe they're somehow related.
No właśnie, on jest dokładnie taki sam jak klucz ze strychu. Gdzie on jest? A, tutaj. Więc one jakby należą do tego samego miejsca. Może teraz babcia będzie wiedziała.
There are a few things
Very well.
Też nie wiem.
I don't see a reason to ask her about that.
O, aha, okej.
Okay, that's all I need.
Good luck out there.
Nie wiem, czy tego magazynu nie trzeba było znaleźć w książce telefonicznej. Pamiętam, że jak grałam, miałam z tym lekki problem, żeby ten magazyn znaleźć.
These should come in handy.
Nie, nie to. <laughs> O, jest.
Okay, there's a place in town. Got the address, I should head over there.
Okej. Ale jeszcze tam nie pojedziemy. Pojedziemy najpierw na komisariat właśnie pogadać z Isaaciem. No jak grałam właśnie po raz pierwszy, to byłam dość zdziwiona, że akurat Isaac się okazał tutaj, nie wiem, jakimś porywaczem i trochę innego toku się spodziewałam całej sprawy, ale to też jest bardzo ciekawe. Dobra, jedziemy na komisariat najpierw.
Hey, you're back.
No, powiedziałam, że wrócę, nie?
I am. You guys want my statement?
Yeah, the sheriff is waiting for you.
All right. Let's talk, Sheriff. And that's when I found that creep with her tied up in the crypt.
Jesus. I had my suspicions about that church, but I never thought it went this deep.
Yeah. So, what happens now?
I'll call the judge and get a warrant. We find anything else, that bastard won't get away with it.
Okay, can I go talk to him?
Go ahead. Ask Lenny to go with you if you need him.
Will do. Thanks, Sheriff.
Think nothing of it.
O, teraz wszyscy są dla mnie tacy mili. <laughs> A jeszcze przed chwilą sama siedziałam za kratkami. Nie wiem, czy mam gadać z Lenem jeszcze.
Hey, Lenny.
Hello, Kathy. What's up?
Nie, nie ma tu nic ciekawego.
I probably shouldn't. He might...
Dobra.
Well, gotta go.
See ya.
Halo. Otwórz drzwi. No, czas pogadać z Isaaciem. O co tu właściwie chodzi?
He's where he belongs.
Hello again, my child.
I hope you enjoy that cell as much as I did.
For a man of faith, this is a room fit for a king.
<laughs> Tia.
Speak what you will, I have all the time in the world.
O mój Boże. On jest strasznie pewny siebie mimo wszystko. I no... Zresztą zobaczycie. Zapytajmy o wypadek najpierw.
Did you have something to do with what happened to my grandfather?
Alas, I did not. At the time, I wasn't enlightened, and neither was my father.
But Grandpa showed the same symptoms as Eileen.
Then he was claimed by God, without my guidance. Praise him.
Tak. Ma trochę namieszane w głowie, <laughs> można by powiedzieć.
Bo uważa, że jest oświecony. Dobra, spytajmy o Lily Myers.
What do you really know about Lily Myers?
Oh, the drowned girl is a conundrum. In life, part prophet, part mender. In death, ascended, united with the holy conduit.
Obrazy Lily?
Why did you have Lily Myers' painting stolen?
Because Charles Wade isn't a man keen on sharing.
Ugh, fine. Let me put it this way. Why did you try to get your hands on the paintings?
Lily was special in God's eyes, a chronicler, a bestower of wisdom. As an emissary of God, it was my duty to unlock the divine knowledge in her work for all of mankind.
Tak, ale co ciekawe, Isaac wspomina też jakby takie nazwy, jak Topielica czy Kronikarz, których używał bodajże nasz znajomy Cochran z psychiatryka. On chyba też w ten sposób się wypowiadał o samej Lily. Więc jakby to trochę jest ze sobą połączone.
What is your church really about, Isaac? What are you trying to accomplish?
The same as any other church. All we want is the salvation of mankind.
By any means necessary? Clearly kidnapping isn't out of the question.
A necessary evil. I look at the bigger picture, the greater good. One day you'll understand.
You are quite obviously brainwashed. I'll stop you, if it's the last thing I do.
You can try, child. I have God on my side.
<laughs> No właśnie, jest strasznie pewny siebie, bo uważa, że jako oświecony człowiek, no, Bóg stoi po jego stronie i cokolwiek robi, uważa, że za większe dobro, więc jest to totalnie szalone.
Who is the man dressed in red?
No one that concerns the likes of you.
Wait, so you do know something about him?
Certainly, but that knowledge is not to be shared with unbelievers.
I on coś o tym wie, ale nie powie oczywiście.
Tell me what you did to my friend, Isaac.
I offered her to God, and the Lord accepted her with open arms. She is part of his world now.
You're not talking about a Christian God.
Of course not. I'm talking about the old God, slumbering in the darkness beyond.
What are you saying? You offered Eileen's soul to this god of yours?
She is but one of many. I guided them all to the stairs of judgment.
Wait, so you were responsible for all those people disappearing?
Schodom osądu.
Going crazy?
All I did was bring them face to face with God. If they chose to reject him, they were beyond redemption.
<laughs> To jest totalnie taki blow mind w mózgu. Nie wiadomo, co się dzieje w ogóle. Ale no, jest w tym coś, jakby to powiedzieć, jest w tym coś, jakieś ziarnko prawdy, bo jakby część rzeczy będzie się zgadzać potem z wydarzeniami późniejszymi, ale <laughs> jest to tak szalone podejście, że on ofiarowuje jakiemuś Bogu duszę i w ogóle ci wszyscy ludzie nagle są bez życia, tak jakby to jest takie oh my god.
I'm done here.
Good. Now go repent, sinner.
A, jeszcze mogłabym mu w sumie pokazać rzeczy.
I have more things to...
Speak.
Tak, tak, bezbożnica.
I don't need to show that to him.
Aha, nie musisz.
I could, but I'd rather not tip him off before I know what this key opens.
No i tam siedzi w więzieniu już.
I don't need to show that to him. You know something about this flower, don't you?
Oh, yes, a link to the divine. They help by preparing the body for unity with God.
So, you've drugged people with it?
Such a crude choice of words. It has been one component of my sacred work, yes.
<laughs> Tak, i to jest właśnie najciekawsza rzecz w tym wszystkim, to znaczy, bo ten kwiatek tak bardzo łączy się z całymi tymi zajściami. Ja na początku właśnie myślałam, że jednak będzie tutaj taki element paranormalny trochę, ale biorąc pod uwagę, że został wprowadzony ten kwiatek, który jakby odurza ludzi, który powoduje halucynacje, to tak naprawdę nie wiemy, ile z tego jest rzeczą paranormalną, a ile z tego jest rzeczą właśnie taką realną, ale tylko dla ludzi z halucynacjami. <laughs> Więc to jest naprawdę ciekawe, jak wiele można, nie wiem, zinterpretować z tego. Czy faktycznie wierzymy w to, co się dzieje, że to jest, nie wiem, że to są jakieś zdarzenia paranormalne, czy wierzymy w moc tego kwiatu, którym ten koleś odurzał.
What do you see in this photo?
The sign of God, the conduit.
Conduit of what?
Oh, you'll know soon enough.
No, wkrótce się dowiemy, to prawda.
I don't need to show that. I don't need to show.
Jest tu coś jeszcze ważnego?
I don't need to show that.
Chyba nie.
I'd love nothing more, but I need to figure out what he knows.
<laughs>
I'm done here.
Good. Now go repent, sinner.
Tak, będę żałować.
Nothing else in there.
Aha, myślałam, że od niego weźmiemy jakieś rzeczy.
Nothing else in there.
Szafki z dowodami chyba nie otworzymy. Dobra, no to idziemy stąd. Nie ma co tu szukać więcej.
Pójdziemy może do tego magazynu zobaczyć. Okej.
Storage A5. This is it.
Tak, to jest ta.
Storage A6. Storage A7.
I tu chyba dalej się nie da iść. O, tu jest dziurka od klucza. No to przy każdym.
The door is open by turning the key.
Tak. <laughs> Zastanawiające. Dobra, to najpierw otworzymy ten. Zobaczmy, co tu jest.
Where is it? Was he trying to uncover something in these paintings? I guess he felt compelled to tell the world how hard he was looking for something. Lunatic.
<laughs>
I don't believe this. They're ruined. He must have used that paint thinner on the paintings. That means there's only a single painting left. The one in the cabin.
No i tak, niestety, jak właśnie grałam po raz pierwszy, to bardzo żałowałam, że nie jesteśmy w stanie obejrzeć w ogóle tych obrazów w takiej formie, w jakiej ona je malowała wcześniej. Bo nie jesteśmy w stanie jakby, nie wiem, zobaczyć, jak ona widziała świat, bo on je wszystkie zniszczył i to jest taki smutny
He must not have wanted anyone to learn the secrets of these paintings.
fragment. No. Czegoś szukał, nie wiadomo czego.
A bottle of paint thinner.
Weźmiemy ten rozcieńczalnik ze sobą.
This might come in handy.
Jak skoro on tutaj jakby tego nie znalazł, to właśnie Kathy trochę myśli, że w tym ostatnim obrazie nad jeziorem będzie coś widać, więc zobaczymy to jeszcze. Ale zanim co, to jeszcze mamy ten jeden kluczyk. Sprawdźmy, czy pasuje.
Doesn't fit. Must be for a different unit. It's a small...
Nie to. Tu.
Aha!
Aha!
Co my tu mamy?
Empty.
Puste pudełka.
Found a tape in there. There's also something else.
Okej. Kolejną do przesłuchania.
Custody appeal form. For me? July 15th, 1981?
O.
I don't believe it. He tried to get me back from my mom. Right to the very end.
O.
Pull yourself together, Kathy.
Biedna Kathy. Aha, nie ma tu tego dokumentu.
So that's where Grandpa's old uniform went. I wondered why I didn't see it in the attic. Nothing useful.
Okej. Strasznie dużo śmieci tu składował. Jakieś jeszcze pudełka.
Just some old newspapers in those.
No, czyli chyba nic więcej tutaj nie będzie.
Standard microtape labeled Operation Log Number 4. It should play fine in Mr. Dicto.
<laughs> Dobra, spróbujmy ją odtworzyć w takim razie. Nie! A, goddammit.
This is Joseph Rain. Operation Log, Part 4. August 8th, 1981. The area appears to be circular with along the outer perimeter. I've determined that some kind of endothermic reaction is taking place. So it's important to be observant of changes in temperature. Find the source by severing the link. Perhaps I can save them. Jimmy and all the others. Reoccurring dream. I'm standing in front of a huge black hole in a clearing in the woods. There's a man dressed in red, urging me to jump. I'm afraid to, but I take the plunge anyway. For some reason, I don't think I have anything to lose. As I'm falling, I reach for the parachute cord, but to my horror, there's nothing there. That's when I wake up.
To są, nie wiem, prawdopodobnie już chyba ostatnia kaseta z informacjami od Josepha, które się właśnie jakby potem odniosą do rzeczywistości. Dobra, wracamy stąd. Co ciekawe, Kathy nie pozamyka tych wszystkich <laughs> miejsc. Wywalone. <laughs> Dobra, i zajrzyjmy do babci może najpierw. Czy da się z nią pogadać na temat tej opieki? O, możemy to odpuścić albo możemy pogadać.
Hi, Grandma. Listen, I found something in this storage unit.
Oh? What was it?
Custody papers, with my name on them.
I was hoping you wouldn't have to see those.
I need to know what happened, Grandma.
<sighs> Sharon was never a good mother to you, Kathy.
I know. It was the illness. She tried her best. It wasn't all bad.
You don't know the despicable things she and Brian did. Drugs, violence. We wanted something better for you. Joseph started talking to lawyers, staying up late at night on the phone, trying to find a way, some kind of loophole to get you back. But eventually we ran out of courts to appeal to, and your mother retaliated with a restraining order. And that was it. She had won.
I wish things could have been different.
I do too, dear. Every day. Now you're getting me close to tears. Let's talk about something else.
Okay, Grandma.
No. Niezbyt ciekawe życie, znaczy niezbyt miłe życie, powiedzmy, miała Kathy i dosyć ciężko to wszystko zniosła, ale mimo wszystko to fajnie, że udało się, że tak powiem, z babcią w końcu spotkać. <laughs> Szkoda tylko, że tak późno i że nie miała okazji już pogadać z Josephem, swoim dziadkiem. No ale nie wiem, czy jest tu coś jeszcze do pogadania.
There are a few things I need to ask.
Very well.
Zaraz, nie, nie ma.
Okay, that's all.
Good luck.
Dobra, to idziemy do domku nad jeziorem może i zobaczymy jeszcze ten obraz. I myślę, że będziemy kończyć. I w kolejnych odcinkach skończymy jakby ten dzień. W ogóle Black Hats mamy już wyszarzony, magazyn też mamy wyszarzony, klinikę też. Już nie możemy się tam wrócić jakby.
Anybody home? Guess not.
Tak. Jak wygodnie, nie?
Locked.
<laughs>
It's a simple tumbler lock.
A, jak wygodnie. <laughs> Dobra, to może, chociaż w sumie może teraz będziemy kończyć, a w kolejnym odcinku dostaniemy się do środka i spróbujemy ogarnąć ten obraz. No bo jeżeli tutaj faktycznie byłaby Sue znowu, to ona nie dałaby nam <laughs> tak po prostu zniszczyć tamtego obrazu. A no, mimo wszystko chcemy zrobić mniej więcej to samo, co próbował zrobić Isaac, żeby się dostać jakby do tego, nie wiem, o czym myślała Lily, malując te obrazy, więc jakby zajmiemy się tym następnym razem. <laughs> A na razie dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Dajcie znać w komentarzach, co Wy myślicie o całej tej sytuacji. I usłyszymy się w kolejnych odcinkach z Kathy Rain. Trzymajcie się ciepło i pa pa!